Podchodząc do Call of Duty Black Ops wydanego w końcówce dwa tysiące dziesiątego roku, czułem się, jakbym oglądał jakiś kultowy film, który został przez każdego obejrzany i o którym mogę z każdym pogadać. Wrażenie to było potęgowane przez konsolę, na której ten tytuł ogrywałem, a więc Xbox trzysta sześćdziesiąt. I wiecie co? Trochę tak jest, bo właśnie ta część kultowej serii od Treyarch stała się poniekąd ikoniczna i rozpoznawalna przez wielu graczy. I podobnie jak w przytoczonych przed chwilą filmach, pewne rozwiązania z tej gry zestarzały się lepiej lub gorzej. Jak się gra w Call of Duty Black Ops w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od czegoś kontrowersyjnego dla tej serii, ale muszę wam to uczciwie przyznać. Call of Duty Black Ops to tytuł, który obok Minecrafta najpłynniej działał na mojej konsoli. Już w pierwszych momentach rozgrywki zwróciłem uwagę na to, jak przyjemnie porusza mi się w grze, a to wszystko za pomocą wysokiej liczby klatek na sekundę. Zaraz po tym jak przeszedłem grę, to wpisałem w YouTube filmy testujące płynność obrazu, aby utwierdzić się w przekonaniu, że moje złudzenie jest trafne, a omawiany dziś tytuł naprawdę działa przez większość czasu w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Wysoka liczba F P S-ów to podstawa przy tak dynamicznej rozgrywce, dlatego cieszę się, że twórcy tej gry wzięli to pod uwagę. Problem w tym, że tak jak w przypadku na przykład laptopów, ulepszenie jednej cechy często wymaga ograniczenia drugiej. W tym przypadku oberwało się grafice. Call of Duty Black Ops wygląda na Xboxie trzysta sześćdziesiąt dosyć archaicznie. Używając takiego stwierdzenia, mam na myśli dwie rzeczy. Pierwszą jest oczywiście to, że widać po tytule, że ma on już swoje lata. Gra ta została wydana prawie piętnaście lat temu i grałem w nią na sprzęcie, który został wydany w tym samym okresie, więc oczywiście nie oczekiwałem od niej jakiejś realistycznej grafiki. Bywały jednak momenty, gdzie dostrzegałem rozpikselowanie niektórych obiektów, ale tutaj przejdziemy do drugiej rzeczy. A mianowicie wcale mi to tak bardzo nie przeszkadzało. Oprawa graficzna tej gry była w pewien sposób nostalgiczna. Grając w nią czułem się, jakbym przeniósł się w czasie do momentu, w którym robiła ona sobą spore wrażenie. Myślę, że trafnym będzie powiedzieć wam, że wyglądała ona w taki sposób, jaki od niej oczekiwałem przed jej uruchomieniem. Chociaż muszę tutaj zaznaczyć kilka wyjątków. Były misje, takie jak na przykład ta w Hongkongu, gdzie przez szarość na ekranie i padający deszcz ciężko mi było kogokolwiek dostrzec i ginąłem raz za razem. Takich przypadków było jeszcze kilka, ale nie były one na tyle silne, abym uznał je za gigantyczną wadę. Okej, to skoro omówiliśmy już sobie kwestie związane z wyglądem i płynnością tej gry na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, to przejdziemy sobie teraz do samej gry, a zaczniemy od strzelania. Strzelanie w Call of Duty Black Ops jest bardzo specyficzne, co przez to rozumiem, Otóż są bronie, które wyróżniają się sobą bardzo mocno. Były takie, którymi bardzo przyjemnie mi się grało oraz takie, które brałem jako dodatkowe wyzwanie. Ale były też bronie, które prezentowały sobą taką nijakość i równie dobrze mogłoby ich w tej grze po prostu nie być. Ogólnie model strzelania wydaje się być taki wyjątkowy na tle innych strzelanek, ale ja naprawdę do tej pory nie jestem w stanie stwierdzić, czy przypadł mi on do gustu, czy jednak go nie lubię. Ale przeszedłem grę, więc jakoś bardzo zły to nie był. Bardzo zła moim zdaniem była za to asysta celowania. Odkryłem, że jak będziemy bardzo szybko celować i jednocześnie strzelać, to nasz celownik sam nakieruje się na przeciwników. I fakt, w wielu grach taka zależność występuje, ale tutaj byłem lekko zawiedziony. Bardzo podoba mi się movement oraz w szczególności to, jak zachowuje się nasza broń, kiedy biegamy lub celujemy. Zapadła mi w pamięć chwila, w której odkryłem, że poruszając naszą kamerą, kropka w naszym celowniku podąża za naszym ruchem, a broń zachowuje się przez to lepiej, niż jakby miała tak sztywno i statycznie się poruszać. O poruszaniu się w tym tytule również mógłbym powiedzieć, że było ono właśnie takie, jakie chciałem, aby było. Zdziwił mnie natomiast poziom przeciwników w niektórych misjach. Grając na tym drugim poziomie trudności bywały momenty, kiedy wszystko szło jak po maśle, a ja zabijałem przeciwników jak jakiś Rambo, ale już w kolejnej misji poważnie zastanawiałem się nad zmianą trybu trudności na mniejszy. Finalnie oczywiście tego nie zrobiłem, ale mówię wam o tym, ponieważ uważam, że misje fabularne różnią się w tym Call of Duty nie tylko wyglądem i fabułą, ale także trudnością. Poziom zdrowia w omawianej dzisiaj grze jest dla nas niewidoczny. Nie mamy na ekranie żadnego wskaźnika, a jedynie podpowiedź w formie coraz większego zagęszczenia czerwieni na naszej kamerze. Z początku nie zwracałem na to jakiejś szczególnej uwagi, ale później doszedłem do wniosku, że ta metoda określiła w pewnym stopniu sposób, w jaki w ten tytuł grałem. Po kilku głupich zgonach zacząłem grać z większą rozwagą i szacunkiem do siły przeciwników. Tracimy też sporo zdrowia w trakcie spadania z nawet niewielkiej wysokości, do czego nie byłem zbytnio przyzwyczajony. Ten aspekt w połączeniu z poczuciem różnego poziomu trudności przeciwników sprawił, że w niektórych lokacjach spędziłem trochę więcej czasu niż powinienem. Mam też jeden problem co do niektórych misji w grze, a mianowicie czasami czułem się, jakbym wychodził z pewnych ram tego, w jaki sposób twórcy przewidzieli przechodzenie przez tę misję. O co mi tutaj chodzi? Otóż kilka razy zdarzyło mi się, że mój przeciwnik w trakcie wykonywania swojej animacji stawał się nieśmiertelny. To było bardzo irytujące w momentach, kiedy skupiałem na nim całą swoją uwagę, przez co ginąłem od pozostałych wrogów. Fabuła w omawianej dzisiaj grze to coś, co ciężko będzie opisać słowami, ale spróbuję. Zacznę od tego, że przez połowę czasu trwania kampanii byłem totalnie pogubiony co do wydarzeń dziejących się w jej trakcie. Naprawdę, jest ona chaotyczna, wydaje się być strasznie niepoukładana oraz co chwilę rozpoczynane są nowe wątki.
Za to w drugiej połowie wszystko zaczęło układać się w całość, a wspomniane na pewnym etapie wątki znajdywały swój koniec. Wtedy też dochodzi do pewnych niespodziewanych wydarzeń, które tylko wzmażały moją chęć, aby dotrzeć już do końca i poznać prawdę. Mówię wam o tym, ponieważ byłem trochę zawiedzony co do zakończenia tej gry. Patrząc na to, jak dużo wątków zostało w niej poruszonych oraz jak bardzo dynamiczne były wydarzenia w tym tytule, spodziewałem się czegoś więcej. Wracając jednak do kampanii, jest ona momentami brutalna, a nawet turpistyczna, dlatego ciężko będzie grać w nią osobom, które są wrażliwe na krew i widok obrażeń ciała. Za to myślę, że ogólnie ciężko będzie przejść ją za pierwszym podejściem. Rozmawiałem z osobami, które również tę grę przeszły i byliśmy zgodni co do jednej rzeczy. Grając w kampanię Call of Duty Black Ops będziemy po pewnym czasie mocno przebodźcowani i potrzebna nam będzie przerwa. Mam wrażenie, że twórcy przewidzieli taki problem, dlatego za każdym razem, kiedy na nowo wchodzimy w tryb dla pojedynczego gracza, pojawia nam się taka zajawka tego, jakie wydarzenia dzieją się na danym etapie gry. Możliwe jest też granie, kompletnie nie zwracając uwagi na fabułę i nic się tak naprawdę nie stanie, bo gra nie wymaga od nas, abyśmy pamiętali, co się działo kilka misji wcześniej. Call of Duty Black Ops to tytuł, który jak najbardziej jest warty uwagi i mógłbym polecić go osobom, które jeszcze w tę grę nie grały albo chciałyby sobie przypomnieć, jak się w nią grało. Poza kampanią dla pojedynczego gracza oferuje ona również tryb zombie oraz możliwość starcia się ze znajomym, na przykład na dzielonym ekranie. Dajcie znać, jak wy wspominacie tę część kultowej serii. Dziękuję wam za oglądanie, zapraszam na zobaczenie kolejnych materiałów oraz zasubskrybowanie kanału, aby nowe filmy was nie ominęły. Do zobaczenia i cześć!